Wszystko wskazuje na to, że był to balon meteorologiczny. Takie zdarzenia się zdarzają, jeśli chodzi o to, że właśnie fragmenty styropianowe albo fragmenty, które wskazują na to, że właśnie mamy do czynienia z balonem, są znajdowane często przez zwykłych mieszkańców i prawdopodobnie do takiego zdarzenia właśnie doszło niedaleko Zambrowa. Wiemy, że wszystko działo się wczoraj około godziny 10. Wtedy policja dostała informację o tym, że właśnie takie fragmenty zostały znalezione. Przyjechała straż pożarna i sprawdziła, czy nie ma tutaj żadnego promieniowania. Później został ten obiekt zabezpieczony. Policja tym się zajęła, poinformowała również służby specjalne, ale wiemy też, że to nie jedyny tego rodzaju przypadek w ostatnich dniach, bo jeszcze dzień wcześniej niedaleko miejscowości Pisz został znaleziony również fragment i różne elementy tego rodzaju urządzenia, a jeszcze dzień wcześniej w powiecie olsztyńskim kolejne tego rodzaju urządzenie. Wiemy, że pod Królewcem jest stacja meteorologiczna i takie balony są wypuszczane nawet kilka razy dziennie po to, żeby badać temperaturę, ciśnienie, wilgotność, to wszystko, co znajduje się w atmosferze. Nie jest to nic dziwnego i kiedy wieje wiatr z północy, właśnie takie balony mogą się znaleźć na terytorium Polski. To jest weryfikowane oczywiście przez polskie służby, czy nie ma tam żadnych elementów, które mogłyby wskazywać na to, że były to balony szpiegowskie, ale do tej pory, według tych informacji, które posiadamy, żaden z tych balonów nie miał takich elementów, które mogłyby wskazywać na to, że właśnie jakiekolwiek urządzenia szpiegowskie tam były. Jednak tutaj służby doceniają to, że mieszkańcy tych głównie przygranicznych miejscowości zauważają, że takie elementy, takie balony i ich fragmenty są odnajdywane na terenie naszego kraju i że zgłaszają to wszystko służbom. Więc wiemy, że takie balony na terytorium Polski mogą trafiać, w zależności oczywiście od wiatru. Są znajdowane albo na drzewach, albo po prostu na ziemi i za każdym razem warto zgłaszać to służbom, bo nigdy nie wiadomo, czy jest to balon, który ma badać temperaturę albo wilgotność powietrza, czy też ma jakiekolwiek inne przeznaczenie, które może szkodzić naszemu krajowi.